Witam wszystkich serdecznie. Ja jestem Verbel, a to będzie opis nowego patcha 1.40 do AFK Areny. Także według mnie najlepiej określić te patch notesy w taki sposób, że są one dosyć krótkie, ale konkretne. Po raz pierwszy od dawna jestem naprawdę zadowolony z patch notesów, ponieważ powróciła jedna bardzo istotna rzecz, o której ludzie już od dawna wspominali, o którą prosili, no ale zaraz się przekonacie, o co mi tutaj chodzi. Także standardowo na początek nowa postać, będzie to postać z frakcji Zwierzoludzi, będzie się nazywała Anoki The Blood Guard. No, domyślnie z nazwy myślę, że to może być tank kolejny? Tak przynajmniej mi się wydaje. Także byłby następny tank oprócz Brutusa i Skrega. Przynajmniej tak z tego przydomka mogę wnioskować, no mogę się oczywiście mylić. Standardowo nowa postać będzie w osobnym filmie, zrobimy sobie mały opis, małą prezentację. No i potencjalnie, jeżeli trafię ją na labiryncie, to tam też postaram się ją pokazać. Druga sprawa, czyli dobrze widzicie, nie przewidzieliście się, wierzchołek czasu. Wraca chyba... Kiedy był ostatni wierzchołek czasu? No musiałbym sprawdzić, ale plus minus pewnie pół roku temu. Także dodano nową funkcję, która będzie się nazywała The Wandering Balloon, czyli wędrujący balon, jeżeli się nie mylę. I można tutaj dopowiedzieć, że jest to balon wędrujący w przeszłość swego rodzaju, a to dlatego, że będzie się można za jego pomocą przenieść na mapę, która się nazywa The Depths of Time 1, czyli jest to mapa, która kiedyś była na podróży cudów, bez tej jedynki oczywiście. Czyli jest to taka właśnie podróż w przeszłość dla graczy, którzy wtedy nie grali, bądź na przykład pominęli tą podróż, czyli teraz każdy będzie mógł sobie tych mapek, które kiedyś były, doświadczyć, prawda? Czyli bardzo fajna opcja. Sama opcja będzie dostępna po ukończeniu rozdziału na kampanii, czy też odcinka 2020, czyli nie aż tak daleko trzeba zajść. Czyli domyślam się, że oni będą teraz robili to w ten sposób, który ludzie przewidywali już od dawna. Ja też o tym wspominałem, że powinni przenosić mapy z podróży cudów na właśnie wierzchołki czasu, dlatego że nie byłoby to takie trudne, bo sama mapa zostanie przeniesiona, wystarczy pozmieniać trochę formacje, nagrody i te sprawy. No i w ten sposób każdy nowy gracz będzie mógł doświadczyć tego, co go kiedyś ominęło. Więc bardzo fajna inicjatywa ze strony twórców. No i przez sam ten podpunkt te patch notesy zasługują na wysoką notę, bo od dawna właśnie wierzchołków czasu brakowało.
Nowa podróż cudów, która będzie się nazywała The Depths of Time 2, czyli można podejrzewać, że będzie ona połączona z tą właśnie nową mapą na wierzchołkach czasu, czyli dawną podróżą cudów, czyli to będzie jakaś swego rodzaju kontynuacja. No i sama podróż cudów będzie dostępna na serwerze testowym dopiero 12 czerwca, czyli raczej nie ma co się spodziewać szybko tej nowej mapy na serwerach głównych. No w każdym razie będzie coś takiego. Nowy event, chociaż tak naprawdę nie wiem, czy to można nazywać nowym eventem, a zaraz powiem dlaczego. Także dodano nowy event, który nazywał się będzie The Twisted, znaczy Twisted Bounties, który można znaleźć u merchantów, czyli pod zakładką okazje. Oznacza to, że potencjalnie będzie to bardziej rozgrywka za pieniądze. Sama rozgrywka będzie dotyczyła właśnie spaczonego królestwa, czyli The Twisted Realm na ziemiach gildii. No ale właśnie tak jak mówię, skoro można ją znaleźć pod zakładką okazję, no to raczej można się spodziewać, że będzie ona za pieniądze. Podejrzewam, że to może być coś na zasadzie jakiejś przepustki, która zwiększy nam nagrody na Twisted Realm. No chociaż zobaczymy, w momencie jak to nagrywam nie ma tego na serwerach testowych, więc nie mogę się wypowiedzieć jakoś bardziej. Gdy już tam będzie, to potencjalnie możemy sobie zrobić taki szybki przegląd nowości na serwerze testowym. Tutaj już tak naprawdę zjeżdżamy do tych mniej znaczących zmian. Tak jak mówię, same patch notesy są dosyć krótkie, ale jak widać konkretne, bo no, nowa podróż cudów, nowy wierzchołek czasu, nowy event, w cudzysłowie co prawda, ale jednak nowa postać, czyli raczej takie dosyć fajne, ciekawe zmiany. Także dodano suwak, który sprawi, że łatwiej będzie teraz rozporządzać wszelkimi surowcami, czyli na przykład jak ktoś miał, nie wiem, 50 klepsydr, czy tam 50 staków z czymkolwiek, złotem, doświadczeniem, esencjami, będzie mógł teraz łatwiej suwakiem sobie przesuwać, ile chce na przykład w danym momencie otworzyć, czyli nie będzie chyba już tego plusika, minusika, czyli po prostu będzie suwak, czyli będzie można szybciej to zrobić i łatwiej, przyjemniej. Taka mała, fajna całkiem zmiana. Dodano nową opcję i tego właśnie tak nie do końca rozumiem. Dodano nową opcję, która sprawi, że będzie można oglądać profile znajomych tylko i wyłącznie wtedy, gdy wybiorą opcję elitarnych odcinków, tak? Czyli jeżeli zgodzą się, nie jestem pewien, tutaj możecie mnie poprawić bez bicia, jeżeli znajomi zgodzą się, żeby ich formacje były pokazywane na elitarnych odcinkach, czyli na tych bossowych, że tak powiem, na kampanii, no to wtedy będziecie mogli oglądać ich profile. Przynajmniej tak wynika z opisu, być może jest tutaj błąd, co często się w sumie twórcom zdarza, więc możliwe, że to jest po prostu błąd. Zoptymalizowano kilka gałęzi na właśnie pradawnym drzewie, żeby teraz poprawnie się wyświetlały. No to jest raczej zmiana tylko i wyłącznie taka wizualna bardziej. Kazos. To jest zmiana wizualna przede wszystkim, ale też zmieniony został jeden z jego skilli, czyli zoptymalizowane zostały wizualne efekty animacji Kazosa oraz zwiększona jego rozdzielczość, czyli to jest kolejna postać, która będzie miała wyostrzony model, bardziej zaawansowany graficznie, czyli dostosowany bardziej do tych postaci, które obecnie wychodzą, czyli chociażby dla właśnie tej nowej postaci Anokiego. I przy okazji został kompletnie zreworkowany jego ult. Nie wiem, w jaki sposób, ponieważ trzeba zobaczyć to w grze, tak jak tutaj piszę, a niestety na serwerach testowych tego jeszcze nie ma. W każdym razie przez to, że zajdzie taka zmiana, wszystkie odcinki, wszystkie piętra, na których Kazos się znajduje, zostaną zmniejszone, jeśli chodzi o trudność, tak? Czyli trudność wszystkich takich miejsc, w których Kazos się znajduje, zostanie zmniejszona, czyli to jest bardzo fajna wiadomość, bo są na przykład piętra na wieży, z tego co pamiętam, że jest 4 Kazosów i swego rodzaju to było bardzo trudne przed jeszcze jego nerfem. Nie wiem, czy ktoś jeszcze pamięta. To są czasy raczej takie już bardzo dawne, nie wiem, z 9 miesięcy temu czy coś takiego. No tam Kazos był naprawdę mocny, później został jego toporek znerfiony, bo tam było coś takiego, że były 4 Kazosy i one one-shotowały całą drużynę. No takie dosyć ciekawe czasy, fajnie powspominać. Możecie dać znać, czy ktoś te czasy jeszcze pamięta. Także Satrana. Jej zdolność Ultimate, czyli Fire Seeds, czyli to jest ten kwiatek, co wybucha tam, będzie teraz miał też zastosowanie na Spaczonym Królestwie, polowaniu gildii i Abyssal Expedition, czyli tej nowej właśnie podróży w głąb otchłani. O. Czyli po prostu jej zdolność ostateczna będzie działała też na takich bosików, jak na przykład na Vriza, jak na przykład, nie wiem, na Ardena, jako bossa na Spaczonym Królestwie i tak dalej. Czyli krótko mówiąc, jest to buff dla postaci Satrana. Ogi. Został zmieniony opis jego drugiej zdolności, Bombard, i w sumie tyle, żadnych zmian do samego działania zdolności, po prostu jest to zmiana wizualna, a dokładnie chodzi o opis. Także tutaj kolejna zmiana, jeżeli chodzi o opis, jego zdolność, czyli Fawkesa na poziomie trzecim, a Bait była nieprawidłowa, także zostało to zmienione. Teraz ta umiejętność poprawnie Robi to, co powinna, może w ten sposób, tak to nazwijmy. I w sumie tyle. Tassi. W ogóle najlepsze jest to, że Tassi występuje chyba w każdych patch notesach, nie? No może nie w każdych, ale Tassi to jest stały bywalec. Tutaj zawsze są jakieś dymy, że tak powiem, z Tassi i zazwyczaj chodzi z teleportacją, nie? Także został zoptymalizowany opis zdolności teleportacji i w sumie tyle, bo tutaj nic nie zostało innego zmienione, tylko opis. W ogóle ostatnio często im się zdarzają błędy z opisami, ale no mniejsza o to, to są raczej błędy, które zazwyczaj nie wpływają na samą rozgrywkę, mogą po prostu wprowadzić w błąd. Jeżeli chodzi o Estrildę, został naprawiony błąd, który miała w jednej ze swoich umiejętności, tak? Czyli umiejętność Royal Charge daje tarczę. No i tutaj był jakiś problem, że nie dawała tarczy. Także teraz prawdopodobnie będzie dawała. Przynajmniej taką mam nadzieję i wy pewnie też macie taką nadzieję, jeżeli Estrildy używacie. Tutaj z Eironem bardziej skomplikowana sprawa, ponieważ w poprzednich patch notesach był błąd z jego jedną umiejętnością, który został naprawiony, ale sprawiło to, że powstał kolejny błąd, czyli naprawili jeden błąd z Eironem, z jego umiejętnością Twin Force, ale powstał przez to kolejny błąd. Także zostało to naprawione, jego stan został przywrócony, że tak powiem, do poprzedniego update'a, z poprzedniego update'a, jeszcze z poprzedniego. Tak to najprościej w sumie powiedzieć, czyli został przywrócony do swojego stanu normalnego i teraz jego odrzut będzie determinowany przez haste'a przeciwników, przez ten atrybut właśnie. Także mam nadzieję, że wszystko zrozumieliście. Te niektóre opisy postaci są jakieś dziwne, w ogóle ja tego zazwyczaj nie doświadczam. No przede wszystkim chodzi oczywiście o te tutaj najważniejsze rzeczy, czyli podsumowując, nowa postać, nowa mapa na wierzchołkach czasu, czyli bardzo fajnie, ogromny plus za to. Nowa podróż cudów, nowy event w cudzysłowie, bo tak jak mówię, prawdopodobnie będzie to za pieniądze, czyli nie wiem w sumie czemu to nazywają eventem, bo to będzie event dla wybranych, jeżeli będzie tak jak myślę. No i kilka małych zmian, kilka optymalizacji, jakieś tam naprawy błędów, kilka usprawnień, żeby gra była przyjemniejsza dla wszystkich w sumie. No i w sumie tyle, nie? Tak jak mówię, patch notes raczej małe, krótkie, ale konkretne, bo wprowadzają naprawdę jakiś powiew świeżości, przede wszystkim jeżeli chodzi o wierzchołki czasu i miejmy nadzieję, że oni to tempo utrzymają, bo tak naprawdę już sporo było podróży cudów, więc mają naprawdę ogromne pole manewru, mogą wprowadzać co aktualizację nową mapę, jeżeli na tym się skupią. Także co? Ja Wam oczywiście bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu, życzę Wam przy okazji miłego dnia, jako że wrzucam to z samego rana, to życzę Wam jak najprzyjemniejszego dnia.
No i tyle. Do zobaczenia w kolejnych moich filmach.